Masz wędkę. Idziemy na ryby.
Co?
Na ryby!
Jakie ryby? Nie chce mi się iść na ryby.
Idziesz na ryby, od teraz jesteś rybakiem. Nie masz wyboru.
No, no ja nie umiem łowić ryb.
Nauczyć, chodź.
No dobra.
Lubisz robaki?
Jakie robaki?
No, te co się zakłada na haczyk.
Ja przecież nie łowiłem ryb, co ty mi człowieku pieprzysz za głupoty.
Chodź tutaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tu zrobiliśmy nowy port. Znaczy ja zrobiłem. Jak spałeś.
To ja biorę moją łódkę. Mogę sobie wziąć tą łódkę?
No, skoro chcesz, dobra.
A ja nie mam nic do jedzenia. A długo będziemy na tych rybach?
Wziąłem za ciebie żarcie.
Wziąłeś wałówkę? Dobra, to spoko.
Wziąłem wałówkę.
Ty w ogóle co się dzieje? Jakieś prądy mnie porwały. Nie, płyniemy.
Dobra, weź teraz wędkę w rękę.
Tak.
Mocno się zamachnij i rzuć gdzieś, gdzie jest głęboko.
Uj. Gdzie mój haczyk? O, jest! To chyba on.
To jest mój haczyk.
Gdzie jest mój?
Musisz za... Nie we mnie rzucaj, kretynie.
Oj, sorka. Jubiu! Dlaczego to tak nisko lata?
I bez tego wie... Nieważne. Rzucaj i gdy haczyk zanurzy się pod wodę, wtedy ściągnij. W dupę, ale mnie obraca. Mocne są dzisiaj te prądy.
No weź idź stąd, człowieku. Nie wiem, że mnie zmusiłeś do jakiegoś łowienia ryb, to jeszcze... Ale ja się boję ryb, ja nie chcę ich dotykać.
Zacinaj, zacinaj, zacinaj. Masz rybę?
Nie, nie udało się.
A miałeś branie. Cwaniak.
Czekaj, muszę się dobrze zarzucić. Iu!
No.
Ale daleko rzuciłem. Jest! Zaczynam to lubić.
Eee.
O! Jest! Ryba! Fuj, boję się jej! Masz się to! Masz to coś!
<laughs> Odeskę ją. Wypa...
A masz. A, wypadłem z łódki! Topię się!
Przeżyjesz jakoś. No, rozwaliłeś mi łódkę. Z- zatonęła.
To za karę, że mnie wziąłeś na ryby.
Jeszcze wiele trzeba ci nauczyć.
O, gdzie?
I nie rzucaj na brzeg.
Gdzie? No nie! Moim haczykiem.
Jak podoba ci się?
Nie, lubię cię trafiać haczykiem.
Przeleciało mi przed... Synek, bo zaraz się inaczej pobawimy.
Au! Zboczenie.
No i łowimy. Łowimy, łowimy, łowimy. Uuu. Uff, ale to było męczące. Je, ale w końcu się nauczyłeś łowić tych ryb.
Eee. Ale ty je zabijasz i pieczesz. Ja się nie, nie bawię w takie rzeczy.
Tak. Ja... O, ryba. Obrzekiem, obrzekiem.
A, trzecia rybka. Wygrywam z tobą. Frajerze.
Już chyba nie żyje. <laughs> Ryba. Zaraz, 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 zaraz. Dobra.
Tam jest coś. A nie, to nic.
Gdzie, gdzie to jest?
Nic.
Uważaj, może to być coś niebezpiecznego.
A, mam czwartą rybkę.
Hurra.
A, a!
What the f... Gdzie on jest?
Hop, hop!
A?
Hop, hop!
A? A?
A!
Co ty tu robisz?
Boję się, słyszę jakieś potwory. <laughs> Zabierz mnie stąd.
Dobra, chodź tutaj. Płyń pod prąd.
Nie chcę! Pada deszcz. Gdzieś ty mnie wziął, człowieku?
Przez ciebie jestem przemoczony. O, czy tam jest jakaś wioska?
Moja łódka się...
E.
O, wioska! Idziemy ją sprawdzić.
Dobra, dawaj. Speedem, speedem.
Nie, bo jestem mokry i nie będę się męczył.
Dobra, no to powoli. Powoli, powoli.
Ile tu pochodni chyba to ktoś mieszka.
No, chyba. O, noc się robi. O, w dupę wpadłem. Mam trochę pochodni, porozświetlam tutaj.
Może nas przenocuje.
Bo ktoś, kto tutaj mieszkał, najwyraźniej nie dbał o to, by żyć... Hop, hop, o nie! <laughs> Żal. Ktoś, kto tutaj nie mieszkał, nie dbał o bezpieczeństwo.
Coś to.
Pewnie jakiś pustelnik.
Może, może byli spokojnymi ludźmi. Znalazłem mięso!
Gdzie?
O, tutaj mam w ręku.
A?
Zjem sobie.
Nie, nie jedz tego!
Ła, zatrułem się. Coś mi niedobrze jest. <laughs>
Tutaj masz szambo, więc ulżyj sobie.
To ja wbijam się tam.
Masz trochę prywatności. Nie wchodź tu. O, w dupę, ale to głębokie. Wyjdziesz?
Chyba nie <laughs> najlepiej z tobą.
O Boże.
Kojarzysz to miejsce?
Eee. O, pozbyłem się tej zasady.
Pytam się jeszcze raz, czy kojarzysz to miejsce?
Wydaje mi się, że już tu kiedyś byłem.
Hm? Może tutaj jest jakiś twój wujek czy coś?
Nie no, czekaj.
O, książeczki.
Może znajdę coś wspólnego.
O, stolik. Zrobię zaraz coś fajnego. Czekaj, czekaj. Co ja tu mogę z tego zrobić?
A, jakiś zielony stwór!
Spokojnie, trzymaj się, trzymaj się.
Łapię go na wędkę.
Ja mam łopatę, uratuję cię.
Nie, on krzyczy na mnie.
Trzeba to porozświetlać, bo jakieś maliny. A to, a to tylko taki zielony, zły człowieczek.
Że czuję się tu jak w domu.
A, może to jest twój dom. Może masz tutaj jakiegoś wujka, ciocię, jak już mówiłem. Poszukamy.
Zamuliłeś już z tym wujkiem ciocią. I atakuje mnie.
Gdzie się schowałeś? Czemu nie chcesz się ze mną...
Tutaj nie widzę.
A, tu jesteś, tu jesteś, tu jesteś, tu jesteś.
Tutaj, wariacie. Chodź tu i tam mówi. Pierdyknij mnie w łeb.
A? Po co <laughs> mam cię bić w głowę?
Pierdyknij mnie w łeb.
Nie rozumiem twojego takiego myślenia, ale chyba to ci może tylko pomóc.
A! Uuu. Zaczyna sobie coś przypominać.
Lepiej? Lepiej?
O! Kojarzę tego stwora. To on, to on mi zepsuł cały dom.
O, cześć!
Nie! Nie!
O, wit!
O!
O, w dupsko! Czy chyba coś ci się stało?
Leżę w łóżku jakby to.
Z kim?
Wow. Z deszczem w naszym domu. Deszcz tu pada.
Chyba cię wywaliło na inną planetę.
Nie.
Mi się coś tak wydaje. Ten wybuch musiał cię gdzieś wystrzelić. Ja chyba będę musiał przenocować tutaj dzień. Halo? E, co jest z tobą? O fuck, ktoś mnie atakuje. O fuck, o fuck. Idę do domu. Ale gdzie jest mój kolega?
Dobry. Nie może być przecież gorzej. Takiego... Teraz już może być tylko lepiej. <clears throat> Nie ma szansy, by coś mi się stało. W końcu mam swój miecz. O, nasz tunel miłości. Dlaczego tu jest tak niebezpiecznie? Idę do wody. Przynajmniej tutaj mnie te zielone penicyliny nie zabiją. O, dobra.
Witaj, no, witaj, dobry dniu. Słuchaj, co się stało. Co to?
Chyba się już robi bezpieczniej. Czekaj. Dobra, możesz mi powiedzieć, a... O, w dupę schodzę na dół. Dobra, no to mów, yy, co się stało, bo coś ci się chyba przypomniało.
Słuchaj. Tak. Ja mieszkałem w tamtej wiosce, gdzie właśnie zepsułeś mój stary dom.
Tak?
Creeper zepsuł mój stary dom. Ja mieszkałem tam z rodziną, ale złe stwory przyszły i wy, wy, wytłukły nasz cały lud.
Tak?
I tak znalazłem się, i tak właśnie żyłem sobie kilka lat gdzieś po drugiej stronie świata i natknąłem się na ciebie ostatnio.
Tu. Czyli jesteś ostatnim z jakiegoś rodu, tak?
Dokładnie.
No to teraz nie zostało nam nic innego niż... Iść po jagody!